Także jeżeli ja na przykład nie wiem czegoś, to pierwszą osobą jest on i jego się pytam. Ale wiadomo, że no może nie wszyscy mają kontakt z nim. Także też mamy dużo informacji na naszej stronie, gdzie dr Luigi opisuje różne informacje na różne dolegliwości, gdzie można znaleźć na naszej stronie, na stronie synergyvita.com informacje na ten temat. Także tam mamy dużo, dużo kategorii. Jeżeli ktoś ma jakieś dolegliwości, jakieś wyzwania, to wtedy może w danej kategorii wybrać sobie temat, poczytać na ten temat, jak można zadziałać, jak można wspomóc organizm, żeby doprowadzić go do takiego balansu, do lepszego zdrowia. Ale też ogólnie chciałabym powiedzieć, że no powinniśmy w mniejszej ilości opierać się na informacjach z mainstreamu, dlatego że tamte informacje nie są aktualne, nie są